Cześć, witajcie. Właśnie dotarła do mnie paczka ze Stanów. Chciałem się z Wami podzielić jej zawartością. Jest to kolekcja remaster Command Conquer w wersji kolekcjonerskiej. Zamówiłem ją przed premierą w preorderze. Niestety nie została wysłana o czasie i dotarła dopiero do mnie dopiero w październiku. W nagrodę za tak długi czas oczekiwania dostałem taką oto kartę kolekcjonerską super odjazdową z firmy Limited Run oraz ekskluzywny katalog. Bomba. Trochę mnie to zaskoczyło. No nieważne. Zamówiłem sobie kolekcjonerkę, więc ją mam trochę opóźnioną, ale co z tego. Byłem wielkim fanem Command Conquer. Ogrywałem wszystkie części. Tak dla przypomnienia, Command Conquer to jest gra z 95 roku firmy Westwood, która już nie istnieje niestety. Jest wchłonięta przez EA, więc od tej firmy jakby gier już nie bezpośrednio dostajemy, jedynie od EA Sports, czy jak tam oni się teraz nazywają. Także zaczynajmy. Bardzo fajne pudełeczko, bardzo mi się podoba. Fajne kolory. Zobaczmy, co jest w środku. W środku mamy drzewko technologii GDI, drzewko technologii Nod. No i oczywiście ta wersja kolekcjonerska dotyczy też również gry Red Alert, która została wydana w 1996 roku. To jest też remaster tej gry. I też mamy drzewko technologii aliantów oraz Sowietów. Fajnie, fajnie to wygląda. Szkoda, że nie dostałem tego wcześniej. Bo oczywiście już całą grę grałem.
Więc no taki tylko bonus, można by powiedzieć, kolekcjonerski. Zobaczmy, co dalej. Te najfajniejsze rzeczy zostawię na później. Tu mamy naklejeczki GDI, aliantów, Nodu oraz Sowietów. Mamy oczywiście plakat, nie za duży, ale taki w sam raz. Command Conquer Red Alert. Oczywiście z drugiej strony Command Conquer podtytuł Tiberium. Gdzieś się powiesi z przyjemnością. Może czapka. Mamy czapkę z nodem GDI w środku Sowieci i alianci. Zobaczymy, czy się zmieści później na głowę. Naszywki. To fajna sprawa. Sobie gdzieś doszywam. Oczywiście we wszystkich frakcjach, które występują. A wersja z grą w wersji płytowej, aczkolwiek wersja digital na Steama została wysłana o czasie, na szczęście. Klucz, żeby było jakby nie było. No ale spoko. Soundtrack. Będziemy słuchać. Podpisana wersja Franka Klepaki. Słodkie wspomnienie miłego spędzonego czasu z tą grą. Przypinki. Fajnie, fajnie. No, zobaczmy jeszcze artbook. Instrukcja obsługi. To widzę dołączonych dodatków. Artbook. Trochę mały, no ale co zrobić? W tej cenie spodziewałem się, że to będzie jakiś większy artbook. Z reguły to są jakieś większe artbooki. On jest niewielki. No ale fajnie, fajnie.
Dla fanów gry, no to może faktycznie frajda spora, bo tu można zobaczyć, jak te wszystkie zremasterowane jednostki dokładnie wyglądają. Przyjemnie, szkoda, że nie większe, ale nie można mieć wszystkiego. Dobrze, może zaczniemy od Tiberium. Zobacz, no nie, cudownie się prezentuje. O. Aczkolwiek jakość wykończenia trochę mnie zaskakuje. Jakieś ubytki. No, <laughs> w tej cenie spodziewałem się trochę lepszej jakości. No co, zobaczymy, tu też są podobno soundtracki, to będzie można odsłuchać. Trochę popękane. Chyba drukarki 3D im nie bardzo dobrze działają. Najciekawsza rzecz. O, Mamuttank. W sumie dla tego czołgu to najbardziej mi się podobała ta cała kolekcjonerka. No ale też widzę jakoś trochę metalowy, aczkolwiek nie, to jest jakiś ołów. To jest nie jest metalowy, bo magnes nie łapie. Więc to jest jakiś ołowiany, jakiś stop metalu, ale no okej. Dla fana coś fajnego. Nie jest jakoś najlepiej dopracowany, ale może być. Przejdźmy do kolejnej fajnej rzeczy. Obelisk Nodu. Już akurat plastik. Fajnie się prezentuje. Zobaczmy, jak gra. No ekstra.
Fajny gadżet. No i Tesla. Już widzę jakieś niedociągnięcia produkcyjne, farba. Chyba tak jakoś nie bardzo im to wyszło jakościowo. Też oczywiście plastik, ale z tą farbą tutaj to mogli się postarać. Zobaczmy, jak działa. No super. Jak na 4 miesiące opóźnienia, to gadżet prezentowy był najlepszy. <laughs> Oczywiście kolekcjonerka dla takich ogromnych fanów Command Conquer. Jakość mogłaby być trochę lepsza. No ale jeżeli Wam się podobało, dajcie komentarz, polubcie. No ale karta za 4 miesiące zwłoki najlepsza. Dzięki bardzo za uwagę i do zobaczenia w następnym filmiku. Trzymajcie się, hej.